Aleksandria to jedno z najbardziej fascynujących miast starożytności, a jednocześnie miejsce, które wciąż tętni życiem współczesnego Egiptu. Położona na północnym wybrzeżu kraju, nad wodami Morza Śródziemnego, Aleksandria od wieków przyciąga uwagę podróżników, uczonych i poszukiwaczy przygód. Jej historia jest wyjątkowa. To miasto, które powstało z wizji jednego człowieka, a później stało się symbolem wiedzy, kultury i cudów architektury. Założone w 331 roku przed naszą erą przez Aleksandra Wielkiego, było efektem jego marzenia o stworzeniu centrum, które połączyłoby wschód z zachodem, kulturę grecką z egipską tradycją i handel z nauką. Aleksander wybrał idealne miejsce, u wybrzeży Morza Śródziemnego, w pobliżu delty Nilu, co zapewniało łatwy dostęp do bogactw Egiptu i kontakt ze światem śródziemnomorskim. Plan urbanistyczny miasta był przemyślany. Szerokie ulice, monumentalne mury i imponujące